Dzień dobry, z tej strony Spoke. Dzisiaj pokażę Wam firmę, w której pracuję. Firma się nazywa Red Firma. I no dobrze, najpierw wam pokażę naszych operatorów, którzy zajmują się no wszystkimi produkcjami. To oni. Pierwszy zajmuje się sterowaniem dwóch kamer, bo przed kamerą nikt nie stoi. Oczywiście patrzymy od tego pana w czerwonej koszulce. Dobrze. Drugi, który zajmuje się dźwiękiem, sprawdza, wszystko robi z mikrofonem i wszystko. No tak. A trzeci jakość i wszystko. Dobrze. Oni pracują u nas około 5 lat. Prowadziliśmy dużo innych kanałów, które nie osiągły mniejszy i większy sukces. Największy to był Emirates of Africa. To było 10 milionów, nie, nie, <laughs> jakie milionów, 10 tysięcy w tydzień. No i tak, potem pokażę Wam jeszcze kogoś innego. Pokażę Wam wszystkich. Znaczy nie wszystkich, tych głównych, którzy się zajmują moim działem. Dobra, pokażę Wam za chwilę robota, który pomaga i niesie mi wszystko. Dobrze, to jest robot, który pomaga mojemu oddziałowi, bo my mieszkamy w takim wielkim wieżowcu, gdzie jest 30 pięter i my właśnie jesteśmy na 30, gdzie na głównym i właśnie on pomaga. Na każdym jest inny. Chyba na pierwszym jest R2-D2. No dobrze. Bardzo pomocny jest. Może pokażę Wam go z innego ujęcia. W pełni to jest złoto. W środku są kable z tego, co <laughs> robią te statki kosmiczne. Nie statki, tylko rakiety. Rakiety. Umie przetrzymywać wszystkie informacje świata, zna wszystkie języki, jest bardzo pomocnym człowiekiem i wszystko Wam zapamięta. Pokażę Wam teraz szefa. To jest nasz szef, główny założyciel firmy. Może mu teraz oddam głos. Dzień dobry, dzieciaczki. Ja jestem Jake Pyszulka. Chciałem Wam powiedzieć, że nasz kanał jest bardzo profesjonalny i pamiętajcie o subskrypcji. Pokażę Wam jeszcze mojego syna.
O, to jest mój syn. John, który za no 50 lat przyjmie moją firmę.
Naprawdę, tata?
Tak, synku, ale nie jestem pewny. Naprawdę szkoda. No dobrze, to ja was teraz odsyłam już do spałka i się z wami pożegnam. Pa. No tak, no chciałem się z wami pożegnać, a na koniec jeszcze powiem wam suchar White. Cześć, tu ja, White. Powiem wam dzisiaj suchar. Dlaczego Lord Kruszwil nie ma przyjaciół? Bo przyjaciół poznaje się w biedzie. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. No to było tyle w tym odcinku. Do widzenia.